Jak sprawdzić numer seryjny okapu wyspowego Amica? Obejrzyj do końca, żeby dowiedzieć się, gdzie znajduje się tabliczka znamionowa z numerem seryjnym. Tabliczka znamionowa z numerem seryjnym znajduje się wewnątrz okapu. Żeby się do niej dostać ze względów bezpieczeństwa, odłącz okap od prądu. Należy otworzyć okap i wymontować filtry. W naszych obecnych modelach tabliczki z numerem seryjnym znajdują się wewnątrz produktu na lewej ściance. Szukany przez Ciebie numer seryjny znajduje się w tym miejscu. Na tabliczce znamionowej znajdziesz też inne informacje dotyczące Twojego sprzętu. Model, typ techniczny, kod produktu, napięcie zasilające, moc silnika, typ wykorzystanego oświetlenia, moc znamionową.